Witajcie na kanale ZeptoBox, a w dniu dzisiejszym będzie pierwszy taki krótki test pompy ciepła MAXA. Otóż e, mamy dwudziestego trzeciego listopada, godzina osiemnasta za chwileczkę. Uruchomię tą pompę ciepła od godziny osiemnastej. E, bufor staram się wychłodzić maksymalnie, no nie udało mi się tam dwadzieścia osiem stopni. Niektórzy grzeją do takiej temperatury bufory, więc nie będzie to dobry test dla tej pompy, ale spróbujemy zagrzać magazyn do czterdziestu pięciu stopni, do bufor i policzyć, jaki wyjdzie mniej więcej taki totalnie szacowany C O P dla takiej temperatury. zero stopni mamy na zewnątrz, troszeczkę poniżej. Wszystko Wam zaraz będę podawał. Zapraszam na odcinek. Czyli tutaj wyłączam i zamykam pompki obiegowe. Mamy godzinę siedemnastą pięćdziesiąt osiem. No i przystąpimy zaraz do testu. Parametry początkowe są takie. Dół bufora dwadzieścia pięć, góra dwadzieścia osiem. Jeszcze dokładnie to sprawdzę na aplikacji, Wam zaraz pokażę. Więc takie są dokładnie parametry. dwadzieścia osiem i dwa, dwadzieścia pięć i trzy. Pompa jest wyłączona, znaczy nawet pompa obiegowa. Tak, tutaj. Więc do tylu udało mi się schłodzić bufor. No i punkt osiemnasta jest, to startujemy. Wentylatory się właśnie wyłączyły, chyba chodziły, ale wyłączyły. Coś się dzieje, pstryka. osiemnasta jeden. O, włączyło się. Tak, włączyły się wentylatory. Tak, dosyć ostro dmucha. Więc zobaczymy, do jakiej temperatury, do tych czterystu pięciu stopni, w jakim czasie dogrzeje. I będziemy liczyć wtedy moc, którą się tu uzyskało. Teraz tak, pytaliście się, mówiliście, że to mi tam będzie odjeżdżać, nie? Że to wszystko odjedzie i w ogóle, ale powiem Wam, że te drżenia są tak minimalne, że praktycznie niewyczuwalne tutaj.
Dobra, idziemy zobaczyć, co nam pokazują parametry pompy. Tutaj mamy taki schemacik pompy ciepła i jak widać, coś już tam działa. Jest osiemnasta dwie. Ta temperatura jest dwadzieścia osiem przecinek sześć już. dziesięć barów ciśnienia. I już jak widać tutaj woda, która powraca z pompy ciepła, jest o trzy stopnie wyższa niż ta wpływająca do niej. Tutaj w ustawieniach bufora mam w ten sposób: temperatura zadana wody czterdzieści pięć stopni Celsjusza, histereza pięć stopni. Tutaj w supli teraz wygląda to tak, że cztery tysiące watów, cztery kilowatogodziny zużywa. Jest godzina osiemnasta pięć. Parametry po pięciu minutach są już takie. Czyli mamy temperaturę czynnika jakby już trzydzieści siedem i sześć. Już do bufora trafia dwadzieścia dziewięć stopni, dwadzieścia dziewięć i dwa to tu widać. I z bufora dwadzieścia sześć stopni. Jest jak widać godzina osiemnasta siedem, pompa w tej chwili pobiera trzy osiem osiem kilowata, czyli już zmniejszyła moc. Na pierwszej fazie, na drugiej, na trzeciej. A, bo właśnie też chcieliście to zobaczyć, to tutaj sobie zobaczcie, tak to wygląda w tej chwili na poszczególnych fazach. Tutaj mamy godzinę osiemnastą dziewięć. Chcę Wam jeszcze pokazać, jak to tu wygląda po dziewięciu minutach od włączenia. Tak? Już jest pięćdziesiąt jeden i cztery stopnia Celsjusza tutaj. Temperatura tego gazu. trzydzieści dwa stopnie już jest, leci do bufora sobie, dwadzieścia osiem przychodzi z bufora. Grzejemy, tak jak mówię, do czterystu pięciu stopni albo do równej godzinki, tak żeby podsumować całą godzinę, ale na razie mamy kilka minut. Na zewnątrz wygląda to tak. Jest już tutaj całe zamarznięte. Wiadomo, przy zero stopni jest duża wilgotność powietrza, więc też będzie prawdopodobnie defrost podczas tego grzania robiony. A z drugiej strony jeszcze tak to wygląda. Aha, i właśnie też się pytaliście, ta pompa ciepła nie ma grzałek. Jedyne grzałki, które są, to tam w tacce ociekowej są grzałki, które powodują, żeby tacka nie zamarzała. To jest jedyne. No i tak nawiasem odnośnie liści, tak drzew tutaj nie mam, ale tutaj sąsiaduję z przedszkolem i z parkiem i niestety tutaj z tych drzew naparza nieźle. Teraz prawie już wszystkie liście zgubione, ale nasion pełno leci.
No, także pompa ciepła i pompa szczytowa. Dwa urządzenia na jednym ujęciu. Czyli tak, żebyście zrozumieli zasadę tego testu, żeby nie było wątpliwości. Czyli od tej temperatury startowej to będzie takie szacowanie troszkę, ale policzymy sobie po prostu, ile wody jest w buforze i czas, który na to nagrzanie będzie potrzeba i prąd, który ta pompa zużyje. I na tej podstawie podam Wam takie szacunkowe pierwsze C O P, bo z licznikiem na jednocalowe przewody jest dosyć ciężko, żeby poszukać takie używane. Trzy czwarte jest pełno, ale w każdym razie no, staram się coś znaleźć, to wtedy Wam będę podawał oczywiście te odczyty z licznika M F zero jeden Zamelowskiego i plus z tego ciepłomierza i wtedy to będzie miało wszystko ręce i nogi. Natomiast teraz właśnie już mówię, piękne zero stopni Celsjusza, troszkę na minusie, ale minimalnie, więc to już fajny będzie test porównawczy tej właśnie różnicy temperatur. Czyli do czterystu pięciu stopni grzejemy. I tym sposobem szybciutko jest osiemnasta piętnaście. Niestety już jeden stopień prawie na zewnątrz. Temperaturka. Takie parametry są po piętnastu minutach od włączenia. pięćdziesiąt sześć ma gaz, trzydzieści jest zasilanie, trzydzieści cztery i sześć powrót. Także sporo już się zmieniło. osiemnasta dwadzieścia siedem, takie są parametry. Temperatura zewnętrzna cały czas spada, jest minus jeden przecinek dwa stopnia Celsjusza. osiemnasta trzydzieści, takie są parametry, sześćdziesiąt dwa stopnie, tam widzę grzeje, czterdzieści już idzie do bufora, powrót jest trzydzieści sześć, czyli cztery stopnie. Jakbyśmy teraz znali przepływ jaki jest, te cztery stopnie i przepływ, a przepływ na przykład jak jest dwa tysiące osiemset litrów, no to wtedy by można było łatwo policzyć moc. No ale niestety tego przepływu nie znamy. Czy dwa tysiące czterysta by było? Tak, no widać, że jest cały czas te około cztery stopnie różnicy. Także tak to wygląda. Jeszcze brakuje parę stopni, a pół godziny już minęło. Temperatura zewnętrzna jeszcze cały czas spada, minus jeden przecinek trzy stopnia Celsjusza. osiemnasta trzydzieści pięć i tutaj pompa ciepła wygląda tak. Coś mi się wydaje, że będzie defrost. A, już nawet nie zauważyłem, chyba leci już defrost.
Bo wentylatory są wyłączone wtedy przy defroście. Pracuje tylko kompresor. Zobaczcie, wyłączone wentylatory i defrost leci. Ciekawe, ile utraci temperatury z bufora, wyciągnie. No i widzicie, widocznie pompa zadecydowała już, że czas najwyższy robić defrost. Popiskiwanie to naprawdę słychać. To tak od inwertera jakby było. No tutaj górne lamele się oczyszczają jak najszybciej, a dolne, o i tamten prawy róg widać najwolniej. Czyli na razie mamy około dwie minuty. Nie wiem dokładnie, kiedy się defrost zaczął. Tu już widać parę wodną unoszącą się. O, i teraz woda już aż ją słychać, jak leci. No, tak leci ciurkiem. O, i zakończyło. Czyli można powiedzieć, że przy takiej temperaturze w buforze około trzech, trzech i pół minuty może to wyjdzie. Bo przy wyższej temperaturze, przy czterdziestu pięciu stopniach defrost robi się, w buforze jak było czterdzieści pięć stopni, to defrost zrobił się yy, cały, dwie i pół minuty. Ona jak się przełącza w defrost, to długo nie myśli, tak? Yy, widziałem nagrania pomp ciepła, gdzie... O, i tutaj dym nad pompą. Para to jest, nie dym. O, już włącza się wentylator. Buchnął ciepłym powietrzem. Dosłownie poczułem ciepłe powietrze od tych wentylatorów. Tak. I już zaczyna pracować ponownie. Czyli zobaczcie, praktycznie po... O, mamy czterdzieści trzy. Czyli defrost się zrobił. Więc obniży to od razu C O P. Policzymy też, o ile obniży. Bo będziemy mieli, mam nadzieję, to z pompy ciepła. Czyli pięć minut trwał taki cały cykl, czyli od wyłączenia do ponownego włączenia pompy równiutkie pięć minutek. Tutaj na tym schemacie od razu się podniosła temperatura tutaj ta.
Ta temperatura spadła, no bo wiadomo, że też to, co wychodzi z, z kompresora, jest dużo niższa temperatura. No i spadła też temperatura zasilania i powrotu, no bo sobie pobrało z bufora tą energię. Godzina osiemnasta czterdzieści pięć, parametry wygra-, wyglądają następująco. Wyrównała się troszeczkę temperatura w buforze górna i dolna, trzydzieści dziewięć i dwa i trzydzieści dziewięć i cztery, czyli nawet dolna można powiedzieć, że jest troszeczkę wyższa, no bo właśnie był przed chwilą defrost i ten defrost trochę zabrał, więc zobaczymy, czy się uda dociągnąć do godziny dziewiętnastej do tych czterdziestu pięciu stopni, a jeżeli nie, no to zobaczymy, do ilu dociągnie, bo dlatego, że no ten licznik było nie było, supli podaje tylko w dziesięciominutowych odstępach co najwyżej, więc nie będę sprawdzał wtedy dokładnie, ile dociągnie, tylko ile pobrało energii, a ile w tym czasie w tym buforze tej energii się znalazło z wszystkimi stratami licząc, jakie nam wyjdzie C O P przy takich parametrach. Tak wyglądają parametry dla godziny osiemnastej pięćdziesiąt, czyli pięćdziesiąt minut od uruchomienia testu. Na buforze mamy czterdzieści jeden i dwa i czterdzieści przecinek trzy. Także czekamy do tych czterdziestu pięciu lub jeszcze te dziesięć minut. Ciekawe, czy dociągnie jeszcze te kilka stopni, czy też już nie. I tak test zakończymy, tak jak mówię, o dziewiętnastej, dlatego że później z podziałką będzie problem licznika elektrycznego. Jest godzina osiemnasta pięćdziesiąt dziewięć. Takie są parametry. Prawie już dochodzimy do temperatury, która powinna być, czyli czterdzieści cztery i jeden jest i czterdzieści trzy i siedem. Później uśrednimy górny, dolny czujnik, żeby było sprawiedliwie. No i zobaczymy. Takie parametry są na minutę przed zakończeniem testu. Minus jeden przecinek cztery stopnia na zewnątrz jest, tak? Także też nam to troszeczkę popsuło to. Prawdopodobnie już by dobiło do tych czterdziestu pięciu, tylko zmiana temperatury zewnętrznej odbiła się na tym, co się tu wydarzyło. E, zobaczymy. Najważniejsza jest różnica temperatur i jaką moc uzyskamy. Jest godzina dziewiętnasta, no to tym samym kończymy test. No i zobaczymy, jakie będzie zużycie. czterdzieści cztery i trzy i czterdzieści trzy i dziewięć, więc czterdzieści cztery i jeden jest średnia. Więc teraz podsumowanie. Do tych czterdziestu paru stopni, które dogrzała ta MAXA niecałą godzinę, robiąc defrost, zaznaczam, wyszło C O P dwa przecinek cztery. Powiecie, że to mało?
To jest realne to, co weszło do bufora. To nie jest C O P na pompie ciepła, które Wam wyświetlają chińskie pompy ciepła. Nie wiadomo w ogóle, jak to liczą, to, to w ogóle swoją drogą. To jest już to realne, zmierzone. No to zobaczymy do karty katalogowej, co tam w niej jest.
Teraz jak sobie popatrzymy na tabelę wydajności, tabele oczywiście są zrobione z jakąś tam normą, której ja oczywiście nawet nie znam. I tutaj z gwiazdeczką są dane uzyskane dla temperatury wody o pięć stopni Celsjusza, ale oczywiście tutaj mówimy o tej rubryczce, także tutaj sobie weźmiemy dla czterdziestu pięciu stopni T-out, chociaż tak naprawdę pompa grzeje trochę wyżej, zdecydowanie wyżej, ale słuchajcie, mój model to jest tam zero piętnaście, jeszcze raz tutaj C O P jest w tej tabelce, gdzie jest myszka i teraz e, zobaczcie ten kursor, gdzie jest i tutaj zobaczcie minus dwa, a dwa, no tutaj wychodzą troszkę wyższe parametry w tej tabeli. dwa osiemdziesiąt osiem można przyjąć e, może średnią, to powiedzmy by wyszła około trzech. Nam realny test C O P zagrzania bufora czterystu sześćdziesięciu litrów, albo może więcej właśnie, bo dokładnie nie wiem, ile tam jest wody jeszcze w rurach. E, dlatego mówię, że to jest szacowane. Zobaczcie, no według mnie to jest bardzo dobry wynik, co nam wyszedł i się prawie zgadza z tabelką. No, brakuje tam nam pół, odliczymy defrost i tak dalej, bo on też jednak służył energii i elektrycznej, i cieplnej nam podczas tego testu. Tutaj na pewno te badania są robione w, w przypadku braku defrostu, no bo to by było bez sensu, żeby z defrostem. W każdym razie, no zobaczcie, tak to wygląda w tabeli. Ja tutaj nie chcę w żadnym wypadku tego jakby bronić czy nie bronić, natomiast wiem, że ta tabela jest zrobiona według mnie bardzo tak realnie, tym bardziej jak przejdziemy później na te temperatury T-out siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć stopni, no to zobaczcie, że dla tego modelu tutaj już jest C O P jeden pięćdziesiąt osiem na przykład przy minus dwudziestu, tak? Przy minus dwóch dwa czterdzieści siedem. Ale właśnie zaraz Wam pokażę też, o co chodzi z tym T-out, bo mi się wydaje, że to też ma wpływ, jeśli pompa się przełącza na wysoki parametr grzania, bo przy czterdziestu pięciu stopniach ona nie może grzać czterdziestoma pięcioma stopniami na kompresorze, tylko właśnie musi się przerzucić na ten wyższy parametr, który tutaj właśnie widzicie.
Słuchajcie, ale jeszcze miałem być sprawiedliwy i zapomniałem tutaj sprawdzić z tego wszystkiego, jak faktycznie bufor ma więcej objętości wody w tych rurkach, w tym wszystkim, żeby nie było, że to podgrzał tyle wody. Więc tu jest dziewięć przecinek trzy kilowata, a jeżeli wpiszemy te dziesięć więcej, to jest dziewięć i pół. Widzicie, czy to jest duża różnica, czy nie, to już jest pojęcie niby względne, ale zawsze trzeba brać poprawkę na to, że jednak to wszystko to są takie na razie szacunki, bo nie mam ciepłomierza. Ale chciałem już Wam coś właśnie nagrać, jak to wygląda. Tak to widzicie, głupie dziesięć litrów wody, a w buforze to robi ogromne znaczenie. Oczywiście jak właśnie uda mi się wycisnąć te dane jeszcze z pompy ciepła po Modbusie, żeby je zapisywać, czyli właśnie temperaturę zbiornika dolną, górną i no bo zasilanie i powrót jakbym tam dawał, to by było jeszcze bez strat, nie? I plus przepływ, czyli zasilanie, temperatura zasilana, temperatura powrotu i przepływ. Te trzy rzeczy w sumie po Modbusie bym musiał mm, spróbować odczytać. No zobaczymy, zobaczymy. Na razie chcę Wam pokazać, jak to wygląda w takim teście zwykłym, najprostszym, konsumenckim w tym momencie, przy takich warunkach, jakie dzisiaj były. To wszystko w tym odcinku. Jak widzicie, pokazuję wszystko bez ściemniania, jak to wygląda. I wiadomo, że ten parametr, który ja dzisiaj ustawiłem, te czterdzieści pięć stopni, no to niektórzy tyle sobie grzeją ciepłą wodę użytkową. A ja potrzebuję tutaj te czterdzieści pięć stopni właśnie niestety na tym buforze, żeby tak w miarę, znaczy w tej części budynku to pewno będzie ciepło, ale do tamtej części budynku, jak wiecie, do tego drugiego budynku to ciepło się niestety wtedy tak skutecznie nie przedostaje przy tym niższym parametrze grzania, więc ja muszę tak pozostać. Na razie jestem zadowolony, mi tam zużywa to około dwadzieścia cztery dwadzieścia osiem kilowatogodzin na dobę. Oczywiście to nie jest moje jedyne źródło ciepła dla tych trzystu siedemdziesięciu metrów kwadratowych łącznie, można powiedzieć, tych powierzchni, które ja grzeję. No bo to jest istotne też. Zapraszam na następny odcinek. To tyle. Trzymajcie się. Do następnego.